Cześć, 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 siemanko. Dzisiaj rozwiążemy sobie zadanie pierwsze z próbnej matury z Operonu z matematyki z listopada z tego roku. Liczby x1 i x2 są różnymi rozwiązaniami równania takiego. Dokończ zdanie. Suma x1 plus x2 jest równa. No dobra, na samym początku przepiszmy sobie to równanie i jeszcze zanim to zrobimy, to od razu zamienimy sobie te nasze ułamki dziesiętne na ułamki zwykłe, ponieważ w tym wypadku mamy ułamki okresowe. Co oznaczają ułamki okresowe? Jeżeli mam na przykład 0,3 w okresie, to oznacza to, że ta trójka się już powtarza w nieskończoność po przecinku. W takim razie też również wiemy, że 0,3 w okresie możemy zapisać sobie jako 1 trzecią. 0,6 w okresie zapiszemy sobie jako 2 trzecie, no a 0,9 to jest taki dziwny przypadek, że to zapisujemy jako 3 trzecie, czyli też zarazem jako 1. To trzeba pamiętać, warto to zapamiętać, to nie jest ciężkie, czyli w takim razie zapiszemy sobie, że nasze równanie, czyli moduł z x plus 2 i 3 w okresie to będzie 2 i 1 trzecia, czyli to będzie 2 i 1 trzecia. Zamknąć moduł, to się równa 0,6, zapiszemy sobie po prostu jako 2 trzecie. No i teraz jeszcze zamienimy ten ułamek na ułamek niewłaściwy, czyli po prostu tą całość wciągniemy do ułamka, do licznika, czyli to będzie x plus 7 trzecich, z tego jest moduł, równa się 2 trzecie. No i teraz, jaka może być wartość pod tym modułem? Ogólnie, jeżeli jest jakaś liczba, na przykład powiedzmy 7, minus 7 i z tego weźmiemy moduł, to to zwraca nam przecież 7. Ale czy tylko minus 7 pod modułem zwróci nam 7? No nie, jeszcze istnieje przykład, że może być sama siódemka pod modułem. To przecież ten moduł w sumie to nam nic nie zrobi, po prostu przypisze nam siódemkę, ponieważ moduł zawsze zwraca nam liczbę dodatnią. W takim razie wynikiem, przepraszam, to co jest pod modułem może być zarówno na plusie i na minusie, czyli są zawsze dwa przypadki, czyli pierwszy przypadek, czyli to co jest pod modułem, w naszym przypadku to jest x plus 7 trzecich, może się równać oczywiście to co jest tutaj, czyli 2 trzecie, ale jeszcze jest drugi sposób, drugi przykład, że x plus 7 trzecich, czyli to co jest pod modułem, może być równe minus te 2 trzecie, ponieważ minus 2 trzecie pod modułem, jak i również 2 trzecie, dałyby nam 2 trzecie. W takim razie zajmijmy się tym pierwszym równaniem. X plus 7 trzecich równa się 2 trzecie, czyli wyjdzie nam, że x równa się 2 trzecie minus 7 trzecich, czyli x równa się minus 5 trzecich. Drugie równanie wychodzi nam bardzo podobne, tylko że będzie inny jeszcze znak, ponieważ x to się równa minus 2 trzecie minus 7 trzecich, tutaj zapomniałem kreski ułamkowej, czyli wychodzi nam, że x jest równy minus 9 trzecich, czyli po prostu minus 3.
No i było powiedziane, że mamy zapisać sumę x1, x2. Oczywiście to jest nasz x1, to jest nasz x2, albo na odwrót, nie ma znaczenia. Wyszły nam dwa rozwiązania. Jeżeli za x byśmy wstawili minus trójkę, wyjdzie nam 2 trzecie końcowo z tego równania. Jeśli za x wstawimy minus 5 trzecich, też nam wyjdzie 2 trzecie z tego równania. W takim razie suma tych dwóch rozwiązań, czyli minus 5 trzecich, musimy dodać do minus 3. Jak sobie to dodamy, minus z plusem zrobi nam minus, czyli będzie minus 3 minus 1 i 2 trzecie z tego, czyli to wychodzi nam minus 4 i 2 trzecie. A jak dobrze wiemy, 2 trzecie, jak wcześniej zapisywałem, to jest po prostu 0,6 w okresie, czyli to będzie minus 4,6 w okresie, czyli odpowiedź A.